I w tym roku skupiam się bardziej na słowach. Słowianie, ludzie słowa. Tak rozumiem ten etnonim, czyli na, na nazwę własną ludu, do którego zalicza się też Polaków. To jest język oczywiście słowiański, to jest jakaś kultura, pokrewieństwo. I my jako Słowianie no, powinniśmy rozumieć słowa. Zapominamy o tej prawdzie ukrytej w słowach. I zaczynając od, od samej nazwy Słowianie. Jak otworzymy sobie Wikipedię, to tam na hasło Słowianie jest taka zakładka wyjaśnienie nazwy i jest piętnaście propozycji wyjaśnienia nazwy. piętnaście co najmniej. To są też, też jakieś takie najbardziej znane. I tu piętnastu jakichś profesorów, lingwistów, stosując tą samą metodologię naukową, daje inne propozycje. Czyli wychodzi na to, że coś jest nie tak z tą metodologią naukową. Ci sami lingwiści mnie nazywają pseudonaukowcem,